Mamy dziś 20 października 2024 roku. Wschód słońca o 7:10, zachód o 17:31. Dzień trwa 10 godzin 21 minut, jest krótszy od najdłuższego o 6 godzin i 25 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 2 godziny i 39 minut. Imieniny obchodzą Felicjan, Irena oraz Apollon, Andrzej, Artemiusz, Aureliusz, Aurora, Budzisława, Jan Kanty, Jerzy, Maria, Witalis i Żywia. Ze świąt nietypowych mamy dziś Dzień Szelek, Międzynarodowy Dzień Kontrolera Ruchu Lotniczego, Światowy Dzień Statystyki, Europejski Dzień Seniora, Międzynarodowy Dzień Szefa Kuchni, Dzień Pasztecika Szczecińskiego, Dzień Krajobrazu, Światowy Dzień Osteoporozy i Międzynarodowy Dzień Leniwca. W 1314 Ludwik IV Bawarski i Fryderyk III Piękny zostali wybrani w podwójnej elekcji na królów Niemiec, co doprowadziło do wybuchu ośmioletniej wojny domowej. W 1548 Alonso de Mendoza założył La Paz, dzisiejszą stolicę Boliwii. W 1803 Senat Stanów Zjednoczonych ratyfikował zakup Luizjany. W 1918 Rada Miejska Lwowa przyjęła rezolucję o przyjęciu miasta do Polski. W 1941 w ramach akcji odwetowej Niemcy rozstrzelali w dniach 20 i 21 października od 2800 do 5000 mieszkańców serbskiego miasta Kragujevac. W pobliżu wsi Achrobaza Niemcy rozstrzelali około 8-9 tysięcy Żydów z Mariupola. W 1950 urodził się Tom Petty, gitarzysta, wokalista, kompozytor i autor tekstów. W 1961 w ZSRR przeprowadzono pierwszą w historii udaną próbę wystrzelenia pocisku balistycznego klasy Głębina wodna Ziemia, uzbrojonego w głowicę termojądrową. W 1967 w Kalifornii po raz pierwszy sfilmowano mityczne zwierzę zwane Wielką Stopą. W 1968 podczas 19. letnich Igrzysk Olimpijskich w Meksyku Amerykanin Dick Fosbury wynikiem 2,24 metra zwyciężył w finale skoków wzwyż, po raz pierwszy stosując rewolucyjną wówczas technikę skoku zwaną flopem. W 1972 urodził się Snoop Dogg, raper i aktor.
W 1973 otwarto operę w Sydney. W 1980 ukazał się debiutancki album U2 zatytułowany Boy. W 1982 po meczu Pucharu UEFA Spartak Moskwa HFC Haarlem na zatłoczonych i oblodzonych schodach stadionu Łużniki w Moskwie doszło do wybuchu paniki, w wyniku której według oficjalnych danych zginęło 66 osób. W 1986 ukazał się album The Pretenders zatytułowany Get Close.
Don't get me wrong. If I split like light refracted, I'm only off
W 1986 ukazał się drugi i ostatni album Frankie Goes to Hollywood zatytułowany Liverpool.
They shine without fear. Hope is the future with oceans of cheer. Nothing to fear. There's nothing to
W 1989 ukazał się debiutancki album Nine Inch Nails zatytułowany Pretty Hate Machine. W 1991 25 osób zginęło w wyniku burzy ogniowej na wzgórzach Oakland w Kalifornii. Straty wyniosły 1,5 miliarda dolarów. W 1992 ukazał się album Madonny zatytułowany Erotica.
For the first time, I can hear my heart sing. Call me a fool, but I know I'm not.
W 1998 ukazał się debiutancki i jedyny album New Radicals zatytułowany Maybe You've Been Brainwashed.
Don't let go, you got the music in you. One dance left, this world is gonna pull through. Don't give up, you got a reason to live.
W 2000 po drugiej rundzie toczonego w Detroit pojedynku bokserskiej wagi ciężkiej z Mike'em Tysonem Andrzej Gołota odmówił kontynuowania walki i zszedł z ringu. W 2003 ukazał się debiutancki album grupy Trzeci Wymiar zatytułowany Cztery pory rapu.
To tylko oni, Oni, to tylko oni.
Żyjący w monotonii. I nic nie zostanie po nich.
Oni.
Każdy kolejny to anonim.
To tylko oni.
W 2012 zmarł Przemysław Gintrowski, kompozytor i wokalista. W 2012 w Warszawie oddano do użytku Dom Kereta, jeden z najwęższych budynków mieszkalnych na świecie. Znajduje się on w 152-centymetrowej szczelinie. W 2019 zakończył się najdłuższy lot pasażerski w historii, trwający 19 godzin i 16 minut, w trakcie którego Dreamliner australijskich linii lotniczych Qantas pokonał trasę z Nowego Jorku do Sydney. W 2023 ukazał się album Darii Zawiałow zatytułowany Dziewczyna Pop.
A ja będę się śmiać, wsiądę w samolot Azja Air, polecę na zachodni brzeg.